Welcome to Longevity TV.
Witamy w Jeunesse Longevity TV.
I am William Amzallag and I am the Director of Product Science at Jeunesse.
Nazywam się William Amzallag i jestem dyrektorem do spraw badań produktów w Jeunesse.
As you know, we are strongly dedicated to longevity and good health.
Jak wiecie, z zaangażowaniem zajmujemy się długowiecznością i zdrowiem.
Our line of products have been scientifically designed to reach those targets.
Aby osiągnąć te cele, zaprojektowaliśmy naukowo linię naszych produktów.
Good science requires good and simple explanation.
Dobrze pojęta nauka wymaga dobrych i prostych wyjaśnień.
This is why we decided to break down all the information in small TV episodes, easy to read, to visualize, and finally to understand.
Dlatego zdecydowaliśmy się podzielić wszystkie informacje na krótkie odcinki telewizyjne, które łatwo jest przekazać, obejrzeć i wreszcie zrozumieć.
Every week, you will find in our website one new episode to share with your friends, with your customers, with your downline.
Co tydzień na naszej stronie opublikujemy nowy odcinek, o którym będziecie mogli poinformować znajomych, klientów i inne osoby.
Take the time to look at, enjoy, and share with others.
Zarezerwujcie sobie czas na obejrzenie i dobrą zabawę i podzielcie się tym z innymi.
Jeunesse. We are redefining youth.
Welcome to our first episode of the Jeunesse Longevity TV.
Witamy w pierwszym odcinku telewizji Długowieczność Jeunesse.
We are Generation Young, and I am Generation Young.
Jesteśmy pokoleniem młodych, a ja należę do pokolenia młodych.
This claim seems at first quite arrogant and pretentious to use the word young when I am 72 years old.
Na pierwszy rzut oka to stwierdzenie brzmi trochę arogancko i pretensjonalnie, bo używam słowa młody, a mam 72 lata.
Meanwhile, you will find out that I am not the only one, and I will explain you why.
Ale za chwilę odkryjecie, że nie jestem jedyny. A ja wyjaśnię wam dlaczego.
Generation Young is a new way of life, a new vision of aging based on solid scientific evidence.
Pokolenie młodych to nowy sposób życia, nowa wizja starzenia się oparta na solidnych dowodach naukowych.
Until recently, we were all convinced that aging was the direct result of accumulating years, and that death was the consequence of these added years on our organs, on our function will become inefficient.
Do niedawna wszyscy byliśmy przekonani, że starzenie się to bezpośredni skutek akumulujących się lat i że śmierć to po prostu konsekwencja tych dodawanych lat odczuwana w naszych organach i funkcjach życiowych, które stawały się niewydolne.
It was what we call the chronological dogma, which allowed our society to divide life in chronological parts and to be able to decide at what age we should retire and when we become an old person.
To był dogmat wieku chronologicznego, który pozwolił społeczeństwu podzielić życie na chronologiczne części i na decyzję, w jakim wieku powinniśmy odejść na emeryturę i kiedy stajemy się starymi ludźmi.
It has been proven today that aging has nothing to do with accumulated years, but it's a result of cells damage.
Dzisiaj udowodniono, że starzenie się nie ma nic wspólnego z akumulowanymi latami. Jest to skutek uszkodzeń komórkowych.
It is inside this very, very small, amazing, and wonderful unit that our life and our longevity are treated.
To wewnątrz tego bardzo małego, zadziwiającego i cudownego mechanizmu zachodzą procesy wpływające na nasze życie i długowieczność.
We have at least 60 trillion cells, which are almost identical.
Mamy co najmniej 60 trylionów komórek, które są prawie identyczne. A nasze życie i stan zdrowia zależy całkowicie od stanu zdrowia naszych komórek i ich jąder komórkowych.
And our ability to stay in life and in good health will depend entirely on the health status of Our cells, of our nucleus, of our DNA, of our mitochondria, of our cell membrane.
Naszego DNA, mitochondrii i błon komórkowych.
This new vision of life has drastically changed our vision of health.
Ta nowa wizja życia drastycznie zmieniła również naszą wizję zdrowia.
For us, I mean for Generation Young, aging is the immediate consequence of cells damage, especially at the DNA level.
Dla nas, a mam na myśli pokolenie młodych, starzenie się jest bezpośrednią konsekwencją uszkodzeń komórkowych, zwłaszcza na poziomie DNA.
But the most important aspect of this Generation Young is the strong belief that we are witnessing as actors and as spectators a fantastic technological tsunami.
Ale najważniejszym aspektem pokolenia młodych jest głębokie przekonanie, że jako aktorzy i widzowie jesteśmy świadkami fantastycznego technologicznego tsunami.
Genomics, gene therapy, stem cells, nanomedicine are going to deeply modify our relation with the entire world.
Genomika, terapia genowa, komórki macierzyste, nanomedycyna dogłębnie zmienią nasze relacje z całym światem.
Delaying aging and death will drastically improve thanks to what our scientists call NBIC convergence, which means synergy between nanomedicine, and biotechnology, information technology, and cognitive science.
Starzenie się i śmierć drastycznie opóźnią się dzięki temu, co nasi naukowcy nazywają konwergencją NBIC, oznaczającą synergię między nanomedycyną, biotechnologią, technologiami informacyjnymi i naukami kognitywnymi.
Future changes will exceed in magnitude and in scale, and even in speed, all what humanity have witnessed in the past.
Przyszłe zmiany przerosną siłą, skalą i prędkością wszystko, co ludzkość dotychczas widziała.
Sequencing DNA, that is to say, reading billions of information contained in our genetic makeup, will revolutionize medicine.
Sekwencjonowanie DNA, czyli odczytanie miliardów informacji zawartych w naszej strukturze genetycznej, zrewolucjonizuje medycynę.
Knowledge of the genetic characteristic of each of us will pave the way for personalized medicine.
Wiedza o genetycznych cechach charakteryzujących każdą osobę utoruje drogę dla medycyny spersonalizowanej.
Just think about being able to heal every part of our body down to the cellular level.
Pomyślcie tylko. Móc uleczyć każdą część naszego ciała na poziomie komórkowym. I całkiem niedługo nanotechnologia umożliwi nam zbudowanie i naprawienie molekuł.
And very soon, nanotechnology will allow us to build and repair molecules.
Tak, na naprawienie molekuł i atomów.
Yes, to repair molecule and even atoms. This is Generation Young, a generation which believes that today's science can go much farther than just treating disease or saving life.
To jest pokolenie młodych. Pokolenie, które wierzy, że dzisiejsza nauka może osiągnąć więcej niż zwykłe leczenie chorób czy ratowanie życia.
We want you to feel young as long as possible.
Chcemy czuć się młodzi tak długo, jak to możliwe. Chcemy myśleć jak młodzi tak długo, jak to możliwe.
We want to think young as long as possible.
Kochać wiecznie i móc bawić się z naszymi praprawnukami, spełniając wszystkie nasze marzenia.
We want to love forever. And we want to be able to play with our grand-grandchildren while fulfilling all our dreams. Jeunesse is one of the few companies looking to the future of technology to enhance longevity and health.
Jeunesse jest jedną z niewielu firm patrzących w przyszłość technologii wspierającej długowieczność i zdrowie.
Jeunesse's mission is to promote this new Generation Young by creating a system of product that makes all this possible.
Misja Jeunesse to promowanie tego nowego pokolenia młodych poprzez stworzenie systemu produktów sprawiających, że to wszystko stanie się możliwe.
The The YES system means Youth Enhancement System, will provide a line of products all oriented toward nutrition, DNA repair, and energy.
System YES. System wspierający młodość. To linia produktów zorientowanych na żywienie, naprawę DNA i energię.
We are Jeunesse, and we are Generation Young.
Jesteśmy Jeunesse. Jesteśmy pokoleniem młodych.
Thank you, and seeing you for the next episode.
Dziękuję i zapraszam na nasz kolejny odcinek.
Bye-bye.
Jeunesse. We are redefining youth.